Czemu on ma w ogóle Templariusza? Aha, bo może się nauczyć, kurwa. Czyli on ani nie ma czempiona, ani Templariusza, ja tego go nie nauczyłem. Sorry. Po prostu może się nauczyć czempiona albo Templariusza. Właśnie się zastanawiam teraz, co by mu tu dać. Można mu dać jakiegoś czempiona w sumie. Czempion dobry, nie? Sten tak trochę jakby rzadziej padał, ale damy mu do kondycji. Albo czekaj, nie. Od 40 siły ma coś tam. Czempion, okrzyk bojowy, no takie rzeczy. Niszczyciel, tylko nieliczni potrafią oprzeć się morderczym ciosom niszczyciela. Każdy atak wyszczerbia pancerz celu, obniżając na pewien czas jego skuteczność. Efekty kolejnych ciosów nie kumulują się. Niech najpierw to wejdzie i całkowicie broń dwuręczną będzie miał zmaksowaną. I będziemy go cisnąć zaraz dalej. Czempiona odblokowałeś na urnie. Gdyby się zatruł krwią smoka, to byś dostał łupieżcę. Thanks, man. Dobrze wiedzieć. Zapamiętajcie tipa od wujka Takeshiego. Może wam się przydać w waszej rozgrywce. Kiedy już skończycie oglądać moją. Oczywiście. Dobra, ktoś tu był poturbowany?
Czego sobie życzysz?
Ty. Ty. Okej. Możemy... A więc twierdza umarłych to jest tam, gdzie poszła Brenda, tak? Czy jakiej tam Branda, whatever. Nie pamiętam, czy łupieżca się leczy zabijając. Czekajcie, bo ta mapa mnie trochę, kurwa. A wam powiem. A na górę się idzie. To stąd przyszedłem. No. Czy się nie idzie na górę? Idzie się chyba. Idzie się, idzie się.
Okopy umarłych. Czyli to jest to? No tam było, w dzienniku było napisane twierdza umarłych, ale chyba jednak postanowili zmienić to na okopy umarłych. Forteca o nazwie Bownammar. Niegdyś była siedzibą Legionu Umarłych, ale została opuszczona i zostawiona na pastwę mrocznych pomiotów. To musi być to miejsce. Tylko że niepotrzebnie tam teraz podążam, bo leczenia mi brakło przecież. I muszę iść kupić kolby. Fuck. To są wszystko mroczne pomioty? O ja pierdolę. One stąd wyruszają właśnie na podbój dalej, nie? Z głębokich ścieżek. Damn nature, you scary. Tak czy siak wciąż twierdzę, że powinniśmy wrócić i kupić kolby. Bo nie mam leczenia, już zostało mi 5. Znajdźmy zatem takiego sprzedawcę. Nie wiem, czy jest taki sprzedawca tu. Tu jest, kurde, ktoś. Handlarz klejnotami. Importowane towary Figora? Ostatnio było zamknięte chyba tam.
Pytam tylko dlatego. Dobrze.
Milcz, pokaż swoje wyroby.
Ty bezużyteczny śmieciu. Jak śmiesz nie mieć tego, czego ja potrzebuję? Ten topór linię krwi może do... O, dobry będzie. Tylko 27 siły aż muszę mieć. To będzie moja następna broń. Chuj. O, widzę algorytmy, witam. W porządku, właśnie bardzo dobrze się czuję. <laughs> Dzięki. Dzisiaj się pospało trochę. Byłem na zakupach na spacerze. Zjadłem obiadek. Kupiłem, co miałem kupić wczoraj. Dobrze wszystko. A jak tam u ciebie? Okej. Czyli wciąż nie wiemy, jak to jest z tymi obrażeniami od natury, ale zostawię to. Troszkę miejsca za to. I tego pasa. Kupiłem jej pas i nie, kurwa nie założyłem. No nie wierzę w siebie sam. Nie wiem, dlaczego ja tak olewam ekwipunek tutaj. Chyba tak mi nie podoba się trochę, jak tu ekwipunek jest zrobiony. Wam powiem. Bardziej tak było lepiej, jak było na przykład... Nie, że tak musisz przesuwać, mimo że jest posortowane, co nie? To jednak chyba lepiej, jak miałeś tutaj tak kurde, no nie wiem czemu. Nie wiem czemu olewam to, no. Dobra, dam jej te rękawiczki. Nie jestem pewien, czy to dobrze. O. Super, super, tylko kolby musimy kupić. Grzeje niesamowicie.
Po pracy? No, ja po pracy, ja pracuję 12 godzin, to zawsze po pracy nawet nie... Chciałbym móc streamować po pracy, ale no nie chuja, po 12 godzinach roboty. A pff, nie ma szans. Nie wiem, czy temu dałem jakiegoś bryłkowca jeszcze?
W życiu nie widziałem lepszego myśliwego od ciebie, ale bryłkowce wciąż biegają na wolności.
A jest jakiś sklep. Musisz mieć kolby. Także wiem, jak to jest być zmęczonym po pracy. Ale całe szczęście można sobie odpocząć trochę. No, 12 godzin. Dlatego streamuję tylko 3-4 razy w tygodniu, bo nie mam jak inaczej, nie? No 4-3 dni lub noce pod rząd po 12 godzin, nie mniej, zawsze mnie nie ma. Ty co jest, kurwa? Czemu, gdzie tu są ludzie jacyś? <laughs> Gdzie to się kupuje? Nie wiem, koleś jest. Bo nie gadajcie, że może musiał po kolby. Specjalnie, nie ma typa, nie? Po kolby będę musiał gdzieś drałować specjalnie, nie wiadomo gdzie. Najbliżej chyba będzie do kręgu maginów, tam koleś będzie miał na pewno. Znaczy tak bym zakładał. To jak już tu jesteśmy, to oddamy zadanie w sumie.
Nie spodziewałam się, że wrócisz tak szybko. Byłeś już na głębokich ścieżkach?
Si. Przykro mi, Róg nie żyje.
Och, mój biedny chłopiec. Przeczuwałam to, ale chciałabym móc zobaczyć go jeszcze ten jeden, jedyny raz. Proszę. To dzieło mego męża, pierwsza wykuta przez niego tarcza. Ja nie mam już dla kogo jej trzymać. Chcę, żebyś ją wziął za to, że ryzykowałeś, aby przekazać mi te wieści.
No potrafi, jak pracujesz na przykład 4 noce pod rząd po 12 godzin, to potrafi tak zmęczyć, że ja następnego dnia jak mam wolne, pierwszy dzień wolnego jak mam i na przykład streamuję, to ja jestem zmęczony jeszcze czasami i dlatego też tak czasami jestem taki, wiecie, no przymulony lekko, nie? Bo cały czas jestem zmęczony pracą jeszcze, nie?
Mam nadzieję, że wracasz, by coś kupić.
Tak.
Nie poga...
Masz w chuj koleb, nieskończoność. Nie masz. Jesteś bezużyteczny dla mnie w tej chwili.
Ktoś wie, gdzie kupię kolby w Orzamarze? Może ty masz.
Rozmawiałeś już z rzeźbiarzem?
Jeszcze nie. To jest ta Dagna.
Już wróciłeś?
Coś mi się zdaje, że planowanie drogi do wieży kręgu.
Domyślam się, że jeszcze nie wyjechaliście.
Właśnie się tam wybieram.
Będę czekać.
No bardzo możliwe, że się tam wybieram, bo kurde, nie wiem, gdzie kupić kolby. No handlarz różnościami, a kurde nie ma, nie? Tu jeszcze jest. A może w tym, w knajpie.
Jak chcesz.
Bo musimy sobie leczenie zrobić.
Trzeba ci czegoś jeszcze, strażniku? Mamy 52 gatunki piwa, 17 rodzajów miodów pitnych i tuzin gatunków importowanego wina, więc pewnie znajdziesz coś dla siebie. Co podać?
A, to takie coś. Nie, to dzięki.
No więc co ma być? Szara straż.
Nic. Okej, tutaj nie kupię. Dobra, nie będę tak łaził. Mówicie, że nie wiecie, gdzie tu kolby kupić, to idziemy. Na pewno będzie w księdze, Boże, w wieży Maginów na bank będzie. Kupię ich znowu z 300. Chociaż wiecie, jeszcze a propos tego pracowania, chociaż wiem, że nie przyszliście tutaj o tym, po to, żeby rozmawiać o pracy, ale tak można wspomnieć co nieco, że
Tak naprawdę to nie sądzisz, że wyglądam jak moja matka, co?
Chyba przez cały ten czas o tym nie
nawet czasami po 8 godzinach pracy jest się tak zmęczonym, że się nic nie chce, ale to chyba znaczy, że za bardzo, że za ciężko ktoś pracuje, bo jednak po 8 godzinach pracy, jak przychodzisz tak zmęczony, że już nic więcej nie masz siły robić, to chyba za ciężko masz w tej pracy.
Jestem.
Można być zmęczonym oczywiście. Jak najbardziej, zawsze jest się zmęczonym trochę, ale bez przesady. A jak się pracuje 12, to sam fakt, że byłeś 12 godzin gdzieś tam w jakiejś, kurde, lochu, w jakimś lochu, to już jest zmęczące. Odejdź. Dawaj mi tu, kurde.
Ty naprawdę z pewnością potrzebujesz po tym wszystkim zapasów, prawda?
Jak ty nie masz koleb, to ja nie wiem.
Nie ma koleb. I do lasu Breścinian muszę zapierdzielać chyba. Nie, na pewno ktoś bliżej ma, tylko ja nie wiem kto po prostu. No może ty masz.
Byłeś bardzo skrupulatny. Jestem pod wrażeniem. A ja jestem wdzięczny, że się zjawiłeś.
Dobra. Nie wiem. Może ty?
Witaj z powrotem, przyjacielu. Z pewnością uraduje cię informacja, że krąg jest na dobrej drodze do odzyskania dawnej świetności.
O właśnie, kurwa, jak już tu jestem. Dagna z Orzammaru chciałaby studiować <laughs> magię. Przed chwilą z nią rozmawiałem.
Orzammaru? Naprawdę? Wzbudziłeś moją ciekawość. Powszechnie wiadomo, że krasnoludom brak zdolności w kierunku sztuk magicznych. Nigdy nie uda się jej rzucić choćby najprostszego zaklęcia, nieważne jak bardzo będzie się starała.
Ona zdaje sobie z tego sprawę, ale mimo to jej zainteresowanie nie osłabło.
Fascynujące. <laughs> Przypuszczam, że krąg będzie zaszczycony.
Chce się uczyć, to cel godny szacunku.
Nikomu nie mogę odmówić możliwości podjęcia nauki, niezależnie od tego, czy chodzi o krasnoluda, czy człowieka. Nie należy utrudniać dostępu do wiedzy tym, którzy jej pragną. Powiedz Dagnie z Orzammaru, że ścieżka, którą pragnie kroczyć, najeżona będzie trudnościami. Ale jeśli mimo to się zdecyduje, krąg chętnie otworzy przed nią swoje podwoje. Będzie mieszkała i studiowała razem z wyciszonymi, a później być może także z uczniami.
Zajebiście. Dziękuję.
O, gdyby tylko krąg był w lepszym stanie. Obawiam się, że może być zawiedziona, gdy już tu przybędzie.
Myślę, że bardzo zaciekawi ją to, co się stało.
Na pewno będzie to bardzo interesujące. Mogłaby nam wiele opowiedzieć o naszych krasnoludzkich sąsiadach. Tak, im dłużej się nad tym zastanawiam, tym bardziej mi się ten pomysł podoba. Przyszłość kręgu zaczyna przedstawiać się coraz korzystniej. Dziękuję.
Widzę, że się nie śpieszysz nigdy, jak z kimś rozmawiasz. Dobra, wybacz, muszę iść.
Życzę ci wszystkiego dobrego. Wiedz, że zawsze będziesz tu mile widziany.
Dobra, po drodze pewnie jakieś pomioty, bandyci, coś. O, są ci bandyci, co ich nie mogłem pokonać, skurwysyny. Zobaczymy jak teraz. Wciąż ktoś potrafi tak przyjebać. Tutaj, że Stenowi szybko spada, ale chyba nie aż tak szybko jak ostatnio. Są tacy mocni bandyci. To fakt. Kurwa! Ogłuszenie rzucił mi Wise. Nie zgadzam się. Która parówa tu ogłuszenie potrafi rzucić? Pewnie ten szef. Dalej są mocni, nie? Wiecie co jest. Ale chyba już nie aż tak. Dobra.
Och, tak. Jak pięknie zginiecie zaraz. No co jest? To ci łucznicy go tak prują strasznie, widzę. No dobra. Padnie sobie chyba. A padnie sobie chyba. Kurwa. Dostrzelę do nich? Nie, nie chyba. Bo leczenia zero już, więc rychło w czas. Ruszyliśmy. No. Rychło w czas ruszyliśmy po te leczenie. I jeszcze wam powiem, że jak jesteśmy blisko lasu Brecilien, to chyba wiecie, co zrobię. Tego ożywieńca pokonam i spróbuję resztę zbroi Molocha dla Alistera ogarnąć i będzie bosko wtedy chyba. I ruszymy wtedy do tej twierdzy. I na pewno będzie nam łatwiej. Aż sobie zapiszę normalnie, bo jeszcze tego nie robiłem dzisiaj chyba.
Będzie łatwo.
I będzie kurde lepiej wtedy. Co jest? A, już? <laughs> Szybko.
Naprawdę siedziałeś w tej klatce przez 20 dni?
Prawie 30. Po pewnym czasie przestałem liczyć.
I co robiłeś?
A Piotr Fronczewski zajebisty jest, nie?
20 dni to kawał czasu, żeby tak siedzieć w jednym miejscu i nic nie robić.
No się dobrze kojarzy zawsze.
Ależ robiłem. Zadawałem wędrowcom zagadki, a poprawne odpowiedzi nagradzałem skarbami.
Naprawdę?
Ciężko pracujemy, żeby wykonać dość broni dla wszystkich. Nie jestem kupcem.
Super. Fajnie. Plecak ma do kupienia. Kurwa, biorę.
Kolby. Nie ma koleb? Kurwa, kto ma kolby, pytam. Pewnie ten, pewnie u mnie koleś. W obozie. Ja byłem pewien, że on ma. No elfich korzeni nie potrzebuję przecież. Ja pierdzielę. No te. Do robienia, no te no. Się nazywa kolby w tej grze. Butelki. Masz tak.
Oczywiście.
Tu. Kolba. Pewnie u mnie w obozie, nie? Mam nadzieję, bo bez przesady. Dobra, to i tak dobrze, że tutaj przyszliśmy, bo spróbujemy tą zbroję Molocha całą zdobyć, dokończyć. Troszkę odpoczniemy od tych tunelów.
Jeśli jest coś, co mogę.
No ma. Dobrze. Powinno starczyć. Jeszcze jak tu jestem. O kurwa, ile to kosztuje. Ale dobra, musimy to mieć. Idziemy po zbroję Molocha dla Alistera, dokończymy ją. I wrócimy do krasnoludów wtedy na te ścieżki. Mamy tak. Zbroję płytową Molocha oraz buty płytowe. To jeszcze muszą być rękawice gdzieś i hełm. Wiem, gdzie jest jeden nagrobek. I kurde, nie wiem, nie kojarzę, gdzie jest drugi, ale spróbujemy go znaleźć. I wtedy ruszymy na tą twierdzę umarłych w Orzamarze, bo będziemy trochę dopakowani lepiej.
Tak.
Tak.
W rzeczy samej.
Myślę, że to jest dobry plan.
To ty! Ty jesteś tym szarym strażnikiem, który złamał klątwę! Muszę wiedzieć, co stało się z wilkołakami.
I co?
Dokąd się udały?
Już nie są wilkołakami, klątwa straciła moc.
To bez znaczenia. Te potwory zabiły mi męża. Zabiły tylu moich bliskich. Mają krew Dalijczyków na rękach. Jeśli znowu są ludźmi, to tym łatwiej będzie mi się zemścić za ich zbrodnie. Powiedz mi, gdzie oni są.
Zathrian też pragnął zemsty, spójrz, co mu to dało.
Go zniszczyło. Tak, może i mówisz prawdę. Jeśli już odeszli i nigdy tu nie wrócą, to może lepiej zakończyć to już teraz. Wrócimy zatem do obozu. Dziękuję ci za twe słowa. Proszę, przyjmij to w dowód wdzięczności. Należał on do mojego męża i nie mogę go dłużej nosić.
Co dostałem? Co dostałem? Srebrny liść +1 do sprytu. I tak, tu jest starożytny nagrobek. I jeszcze gdzieś musi być w takim razie, może tu gdzieś. Jest trochę nieodkryte. Ła, ła. Na pewno tam się nie da dojść. Na pewno się da. A może się nie da faktycznie, nie wiem. Kurde. Gdzieś jeszcze jeden musi być nagrobek. Tu mamy jednego ożywieńca. Oczywiście myślę, że teraz już tam się uda go pokonać. Ale najpierw zrobimy <laughs> leczenie.
Jakieś rozkazy?
Ano mam. Okłady lecznicze. I lecimy. Go, go, go. Tuf, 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 tuf.